Czuję tak, jak w tym roku troszeczkę to oddaliśmy komuś innemu, że okej, poczuj te, co my poczuliśmy w zeszłym roku. Mam nadzieję, że Sopot bawi się super i <laughs> bawi się tak, jak my bawiliśmy w zeszłym roku. Ale nie ukrywam, że my to też chcemy. My to chcemy jak najbardziej, bo tak jak mówię, jak posmakujesz coś jeden raz, czy to może być jedzenie, czy to może być jakiś cukierek, czy jakieś słodycze i ci smakuje to bardzo, to chcesz ten bardziej ten drugi raz i chcę bardziej ten drugi tytuł bardziej niż ten pierwszy.
Jesteśmy w hali Netto Arena, gdzie w ostatnich tygodniach wielkie emocje związane z finałami Orlen Basket Ligi, a ze mną kapitan Kinga Szczecin, czyli Andy Mazurczak. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Niesamowita seria za wami, niesamowite finały. Powiedz mi, ty jesteś bardziej zadowolony, szczęśliwy ze srebrnego medalu, czy bardziej ubolewasz nad faktem, że nie było złotego?
Ja jestem taki typ gracza czy człowieku myślenie, że złoto jest najważniejsze i tylko złoto liczy się. No, ale myślę, że patrząc na przez cały sezon i teraz jest ciężko, bo jesteśmy świeżo po finale, ale myślę, że tą robotę, co wykonaliśmy, że byliśmy w finale drugi raz pod rząd, to jest super sprawa i cały szacunek do chłopaków w szatni, bo to jest niesamowite. Teraz troszeczkę to boli, <laughs> ale no, złoto myślę, żeby smakowało lepiej niż srebro.
No ale siedzimy obok tych trofeów, tych pucharów za Superpuchar Polski, za wicemistrzostwo Polski, te wszystkie laury i tak dalej, i tak dalej. No kiedy patrzymy na to, tak, na te puchary, na te trofea, no to jednak widzimy waszą ciężką pracę, bo trudno jest zbudować zespół, który 2 lata walczy o mistrza, prawda?
Tak, oczywiście jest ciężko utrzymać się na takim poziomie i tak jak mówię, to jest szacunek do całej drużyny, całego klubu, całej organizacji za ciężką robotę, ciężką pracę. Powiem tak, że w zeszłym roku jak wygraliśmy tego mistrza i poczuliśmy te wszystkie emocje, to było niesamowite i jak już to poczujesz raz, to chcesz tym bardziej drugi razem. I ten rok tak wyglądał. Zaczęliśmy od Super Pucharu w pierwszym meczu przeciwko Sopotem i wygraliśmy i to była taka wisienka na tortu, bo to było oczywiście pierwszy mecz jest od mistrz i mistrz Super Pucharu z zeszłego roku. To jest fajnie, tak zaczęliśmy i tak jak zaczęliśmy ten sezon, chcieliśmy tak skończyć z celebracją o złotym i z pucharem. No, tak jak mówię, byliśmy bardziej głodni i to myślę, że boli najbardziej, bo mieliśmy tak blisko, ale to też z mojej strony chciałem, żeby wszyscy tutaj w szatni poczuli ten smak zwycięstwa, ten smak złota i też całe miasto, żeby poczuć to znowu, bo to są niesamowite emocje i to są takie chwile, co może nie zawsze powtórzają się.
No, widziałem was w Sopocie, kiedy staliście na tym podium z podpisem wicemistrz Polski, tak, sezonu 2023-2024, to mieliście raczej nie tęgie miny, no takie smutne wyrazy twarzy, ale nie było chyba powodów, prawda? To wtedy była taka złość tylko przez chwilę, że pomyśleliście sobie, cholera, no mogliśmy zostać tym mistrzem Polski, mieliśmy trzy razy ich na widelcu w zasadzie, żeby ten tytuł zdobyć, no a teraz kilka dni już minęło, to jak oceniasz wewnętrznie, cieszysz się z tego wyniku, z tego rezultatu?
Tak jak mówię, że jak zdobyliśmy ten pierwsze mistrzostwo, to tym bardziej byliśmy głodni.
Ale to był szok, wiesz, niewiele osób w tamtym sezonie się spodziewało, że King Szczecin zostanie mistrzem Polski, a w tym roku no już musieliście się zmierzyć no, z takimi oczekiwaniami, że byliście w gronie tych faworytów.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. Inne podejście nasze, inne podejście innych zespołów. Oczywiście bić mistrza to jest wszystko i ja to czułem w tym roku, że naprawdę każda drużyna, co grała przeciwko nami, to wiedziała, że musiała dać 100%, żeby mieć szansę wygrać. I myślę, że tak na początku w sezonie tak była ta, powiedzmy, presja i widać, że zawodnicy naprzeciwko chcieli wygrać z nami, dali siebie wszystko, zagrali może najlepsze mecze w sezonie, a niektóre gracze i widać, że ich nastawienie było bardzo wysokie, bo to było bić mistrza. No, w tym roku zawsze my mówiliśmy, że chcemy obronić, że chcemy wygrać te mistrza i myślę, że to jest dlaczego byliśmy tacy rozczarowani i nie powiem smutni, ale chcieliśmy to tak bardzo powtórzyć.
To był na pewno dobry rok dla ciebie, bo jeżeli patrzeć na statystyki, to to był twój najlepszy sezon w karierze. Ty też to czujesz, że wszedłeś na ten swój najwyższy poziom, jeżeli chodzi o grę w polskiej lidze koszykówki oczywiście.
Zawsze może być lepiej, <laughs> zawsze mogę grać lepiej i myślę, że najlepsze momenty dla mnie w karierze są przede mną. Ale tak, czuję się tutaj super, czuję się tutaj super z drużyną, z organizacją, z prezesem, z trenerem. Trenerzy i prezes dużo mi ufali i dali mi możliwość, żeby być sobą. I
Ale co się stało takiego? Bo ty jesteś taki bardziej odważny, mi się wydaje, w swojej grze, że więcej ryzykujesz, no i też skuteczniejszy jesteś. Oczywiście to widać też w liczbach, w procentach z półdystansu, rzutów za trzy i nie tylko. Też jeżeli chodzi o wejścia pod kosz, no jakby wiele takich nieszablonowych zagrań w tym sezonie zobaczyliśmy od ciebie. Jeszcze więcej niż rok temu. Paradoksalnie, to ta, nie wiem, rola takiego już jednoznacznego lidera spowodowała, że ty tak wziąłeś na plecy tą odpowiedzialność za wygrywanie?
może, oczywiście, że to ma duży wpływ, bo z zeszłego roku wygraliśmy mistrza, to też te gracze, co podpisali znowu tutaj, musieli pokazać charakter, pokazać ciężką pracę, pokazać, że zasłużymy być na takim poziomie nie tylko przez jeden rok, a tylko przez parę. I to też jest ważne, żeby nie tylko pokazać, że to był taki przypadek, ale pokazać, że możemy utrzymać na tym takim poziomie i po prostu grać Tak samo, czy nawet lepiej z zeszłego roku, ale myślę, że dużo nie się zmieniło. Myślę, że dookoła się zmieniło, że bardziej było oczy skoncentrowane na King Szczecin w tym roku niż w zeszłym roku. W zeszłym roku byliśmy underdogiem, a nie nasze wszystkie mecze były powiedzmy na Polsce, czy bardziej na emocjach i myślę, że te poziomy, jak każdy powiedzmy mówi, czy ten zawodnik tak, czy ta drużyna jest, bo są więcej oczy związane i patrzą na tą drużynę. I tak w zeszłym roku nie mieliśmy, a myślę, że w tym roku mieliśmy i może to jest dlaczego niektórzy myślą, że coś się zmieniło, ale nie odczuwam takiej dużej różnicy.
Okej. No ale udało się też Kingowi jako drużynie też zachować ten szkielet zespołu w tym sezonie, bo wiesz, w ostatnich latach, czy powiedzmy w ostatnich 5, 6, 7 latach, to jednak co roku była tutaj duża rotacja zawodników. To znaczy przyjeżdżali zawodnicy na kilka miesięcy nawet, wyjeżdżali potem do silniejszych lig, na zachód na przykład, do Niemiec dla przykładu, żeby grać dalej, albo do Francji, przyjeżdżali na pół roku, na jeden sezon i jechali grać dalej, a w poprzednim sezonie, no i w tym sezonie też, no prezesowi udało się kilka tych nazwisk podpisać dalej, czy prowadzić dalej tę współpracę z tobą, z Zakiem Cuthbertsonem między innymi, no z takimi gośćmi, z którymi ty się dobrze czujesz, prawda?
Tak. Duży szacunek dla prezesa, bo król może być tylko jeden, ale fajnie, że wierzy w nas i chciał kontynuować tą pracę i to też myślę, że jest związane z sukcesem. Przed latach tutaj w Szczecinie nie mówię, że nie był sukces, ale nie było to, co może chcieli, czyli medale, czyli półfinał i takie rzeczy. I to...
No było takie budowanie organizacji rok po roku też, wiesz, wiele też i czytałem i słyszeliśmy na ten temat, że były nietrafione inwestycje, wiesz, zawodnicy, którzy przyjeżdżali tutaj, no którym może niekoniecznie chciało się tak grać, jak chce się tym, którzy są obecnie w kadrze, no a jakby teraz udało się trafić z personaliami ze wszystkimi, to znaczy zespół, trener, sztab szkoleniowy, wszystko gra, po prostu, wszystko idzie.
Tak. Tak, wszystko się ułożyło super i wszystko tak jakby kliknęło, jak <laughs> miało być. A myślę, że tak jak mówię, sukces ma duży wpływ na to, bo nikt nie chce zostać do drużyny, jak nie wygrywa albo nie osiąga sukcesu, ale jak osiąga sukcesu z fajnymi ludźmi, a nie tylko graczami, ale z fajnymi ludźmi i chcesz współpracować, to to jest super rzecz i to jest fajne, że każdy tak myśli i zbudowaliśmy tutaj bardzo fajną chemię wśród zawodników i sztab. No, czuliśmy taką radość z gry. To nie było tylko tak, że musimy dzisiaj przyjść na trening, musimy dzisiaj mecz, bo jest ta i ta data i mamy ten mecz.
I kontrakt podpisany, tak.
Tak. Nie. Każdy dzień, co przychodziliśmy na trening, był uśmiech na twarzy, każdy się cieszył z drugiego sukcesu, każdy chciał więcej dla tego drugiego osoby i myślę, że to ma wpływ, że tutaj ludzie chcieli zostać. Ja jestem z takiego myślenia, że kontynuacja jest dobra, bo to Pokazuje, że są prawidłowi ludzie w danym miejscu i to daje wszystko, dużo. To buduje chemię, to jest łatwiej wprowadzić nowych graczy. A gracze, co wracają do zespołu, to znają, jaka liga jest, znają, jakie oczekiwania i nie jest wszystko od nowa. I to jest fajna rzecz i super rzecz i myślę, że to jest ważne, żeby utrzymać.
I szeroka kadra też, bo zobacz, jak w pierwszym składzie gra Andy Mazurczak, to w rotacji jest Przemek Żołnierewicz, który miał doskonałe mecze w półfinałach i w finale również, że jakby potrafił wchodzić na parkiet i robić liczby w tych trudnych momentach.
Tak.
Też brał na siebie sporo odpowiedzialności i my to też widzieliśmy po innych zawodnikach też z rotacji, że oni też potrafili, wiesz, pojawić się na 2-3 minuty, ale dać coś takiego od siebie, że King dalej był w grze. To wróćmy na chwilę, na minutę, dwie do tych finałów. Prowadzicie 3-1. I co się dzieje w tym momencie? Czy coś się wydarzyło takiego, nie wiem, wewnątrz, w szatni, czy coś w was pękło? Czy wy już pomyśleliście, że ten tytuł macie drugi z rzędu? Czy to mental bardziej, czy co się stało, że się nie udało?
No, ciężko powiedzieć, <laughs> ale zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, żeby dać nam szansę i możliwość zdobyć drugiego mistrzostwa i drugiego złota. Jest ciężka, długa seria, 7 mecze. To jest, tak jak mówiłem przedtem, że 5-meczowa seria jest zupełnie inna niż 7 mecze. Było widać, że Sopot, powiedzmy, parę pierwsze mecze nie grał jakoś super, nie trafiali rzuty i w 5-meczowej serii już by było zakończone, a teraz dłuższa seria, drużyna łapie bardziej rytm, bardziej pewność siebie i to było widać w ostatnim meczach, że Sopot naprawdę było w garze, czuli się pewni i trafiali wszystkie rzuty.
No byli rewelacyjni.
Tak, cały szacunek do Sopotu. Pokazali duży charakter, ogromny, zdeterminowany, że przyjechali tutaj, żeby wygrać te trzy raz Sopotu, tutaj przyjechali, żeby wygrać. Pokazali charakter i duży szacunek dla nich i gratuluję ich chyba za to, bo to nie jest łatwa, <laughs> łatwa sprawa. Niestety myślę, że to bardziej o mental chodziło, bo tak jak mówię, jest dłuższa seria. Pracowaliśmy tak ciężko i czuliśmy, że to jest tak blisko, ale jak czuję, że tak jest blisko, to jest aż tak daleko. I ta seria to pokazała, że w serii wszystko się może wydarzyć, jeden mecz może zmienić wszystko. Tak, każdy będzie patrzył na te ostatnie trzy mecze, że było 3-1 i przegraliśmy 3 pod rząd. Ale myślę, że pierwsze cztery mecze my było 3-1. To w sumie myślę, że jak każdy będzie, tak jak mówię, ostatnie trzy mecze, ale myślę, że ten drugi mecz troszeczkę uciekło nam, prowadziliśmy, mieliśmy kontrolę i w sumie oni tam prowadzili i wygrali ten mecz w końcówce, było bardzo blisko i myślę, że jakby było może 2-0, to no jest łatwo powiedzieć teraz, że by było 2-0, to by nie, mogło być tutaj 2-0, wrócić tutaj 2-2 i kto wie. Miało być tak, jak miało być.
Jest jak jest, niestety tak było i trzeba po prostu mieć głowę do góry i iść dalej.
Ale są 2 lata z rzędu finały w Szczecinie i to jest oczywiście sukces. Tutaj nie mamy absolutnie żadnych wątpliwości. Dwa zdania, bo zbliżamy się do końca, o celu na przyszły rok. Ty jako kapitan zespołu, jaki sobie dajesz cel na ten przyszły sezon?
To samo co w tym roku. Wiem, że to są takie... Ja nie boję się presji, ja nie boję się odpowiedzialności, ja nie boję się wysokich celów. Tutaj co widzimy jest fajne, srebrno jest ok, ale coś jest lepszego niż srebrno i to jest złoto. Z jednej strony my poczuliśmy te emocje, co są związane z złotem i w tym roku jak widzę, że ktoś inny to ma, nie jestem zazdrosny, bo to jest fajna rzecz. Ja zawsze marzyłem o złoto i wiem, jakie te emocje są i jak widzę innych, to jest super rzecz. To jest takie, czuję tak jak w tym roku troszeczkę to oddaliśmy komuś innemu, że okej, poczuj te, co my poczuliśmy w zeszłym roku. Mam nadzieję, że Sopot bawi się super i <laughs> bawi się tak, jak my bawiliśmy w zeszłym roku. Ale nie ukrywam, że my to też chcemy. My to chcemy jak najbardziej, bo tak jak mówię, jak posmakujesz coś jeden raz, czy to może być jedzenie, czy to może być jakiś cukierek, czy jakieś słodycze i ci smakuje to bardzo, to chcesz ten bardziej ten drugi raz i chcę bardziej ten drugi tytuł bardziej niż ten pierwszy.
Za to oczywiście trzymamy kciuki i widzimy, że w tych rozmowach naszych z Andym Mazurczakiem jest potencjał, żeby spotkać się jeszcze raz, a więc mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję, żeby nieco dłużej o koszykówce porozmawiać. Co ty na to?
Tak jest. Tak jest, oczywiście.
Okej, czyli przed rozpoczęciem przyszłego sezonu, jak słyszeliście, będziemy mogli Andy'ego poznać jeszcze bliżej na portalu wszczecinie.pl. Polecam wam właśnie zaglądać na www.wszczecinie.pl. Tam więcej informacji sportowych, także o Wilkach Morskich, o zbliżającym się już kolejnym sezonie, bo ten kończymy, ale już myślimy o następnym. Bartek Czetowicz, dzięki i do zobaczenia.